Michael Lewis, Wielki Szort. Chciwość i lekceważenie prawdy w sektorze finansowym mogą prowadzić do katastrofalnych skutków. Możliwości czekają tam, gdzie ich nie spodziewasz, a przebiegli czerpią korzyści, gdzie inni wstrzymują się od działania. Rynki finansowe nie działają zawsze logicznie. Kluczem do sukcesu jest zrozumienie ich irracjonalności. Przeciwdziałając ogólnie przyjętym przekonaniom, można osiągnąć znaczące zyski nawet w czasie kryzysu finansowego. Niekontrolowana korupcja i brak etyki mogą urosnąć do skali zagrażającej całej gospodarce. Niewidzialna ręka rynku może być nieperfekcyjna i czasami potrzebuje dokładnej regulacji. Złożoność instrumentów finansowych powinna być ostrzeżeniem, a nie zachętą. Zdobądź pełną dawkę pigułki wiedzy o książce z naszego kanału BookPill na YouTube.